ZumiWideo prezentuje.
Yamazaki Mazak to japoński koncern działający od 1919 roku. Mazak to globalny lider w produkcji obrabiarek skrawających do metali oraz wycinarek laserowych. Od 10 lat firma Mazak obecna jest w Polsce. Centrum Technologiczne Mazak znajduje się w Katowicach. Dynamiczny rozwój polskiego oddziału możliwy był dzięki Państwa zaufaniu, jakim obdarzyliście markę Mazak. Mazak to najwyższej klasy japońskie obrabiarki, uznane i stosowane w przemyśle na całym świecie. Odbiorcami maszyn Mazak są przemysł lotniczy, maszyn budowlanych i rolniczych, pojazdów szynowych, przemysł samochodowy i wiele innych branż. Program produkcji stanowi obecnie ponad 220 modeli i obejmuje pełny asortyment maszyn do obróbki metali. Obrabiarki Mazak to najwyższa jakość, ergonomia, wydajność, precyzja oraz ekologia. Firma obecna jest na całym świecie, a maszyny Mazak produkowane są w 9 ultranowoczesnych cyberfabrykach zlokalizowanych w Japonii, w Singapurze, USA, Chinach i Wielkiej Brytanii. W zakładach produkcyjnych i w centrach technologicznych Mazak zatrudnionych jest 6600 pracowników na całym świecie. Pod koniec 2010 roku na świecie pracowało 160 tysięcy obrabiarek firmy Mazak. Koncern Yamazaki Mazak dynamicznie działa w Europie poprzez sieć centrów technologicznych w najważniejszych ośrodkach przemysłowych. Jednym z nich jest Centrum Technologiczne Mazak w Katowicach. Zbudowane w 2011 roku działa od marca 2012, a jednym z głównych atutów katowickiego centrum jest hala demonstracyjna o powierzchni 500 m2, w której poznać można maszyny Mazak. Centrum Technologiczne Mazak w Katowicach prowadzi szeroką działalność, której celem jest zarówno wsparcie aktualnych użytkowników maszyn Mazak, oferowanie pełnej gamy produktowej dla nowych klientów, jak i promocja marki Mazak w Polsce. Centrum organizuje wiele konferencji i spotkań.
Jednym z najważniejszych zadań naszego centrum jest współpraca z użytkownikami maszyn w Polsce, oferowanie im najnowszych rozwiązań zarówno technicznych, jak i technologicznych w celu wsparcia ich bieżącej produkcji oraz pomocy we wdrażaniu najnowszych metod produkcyjnych z użyciem naszych maszyn.
Ważnym elementem wsparcia klientów firmy Mazak są organizowane cyklicznie seminaria. Seminaria dają możliwość skonsultowania wszelkich zagadnień technicznych bezpośrednio z ekspertami firmy oraz są okazją do zapoznania się z możliwościami urządzeń Mazak. Kolejna cykliczna impreza organizowana przez Centrum Technologiczne to Dni Otwarte, które mają na celu zainteresowanie obrabiarkami Mazak szerokie grono potencjalnych użytkowników. Gośćmi Dni Otwartych są m.in. studenci uczelni technicznych.
Centrum Technologiczne Mazak w Katowicach zaprasza wszystkich zainteresowanych rozwiązaniami przemysłowymi Mazak. Polski oddział Yamazaki Mazak aktywnie uczestniczy w wielu imprezach targowych. Między innymi jest stałym wystawcą na targach Machtool w Poznaniu.
Jak co roku Yamazaki Mazak uczestniczy w targach Machtool. Targi są dla nas bardzo ważną formą kontaktu z klientem. W tym roku nasze stoisko jest dwukrotnie większe niż poprzednio, dlatego iż do naszego programu sprzedaży włączyliśmy obrabiarki laserowe. To rozszerzenie programu jeszcze wzmocni naszą pozycję na rynku obrabiarkowym w Polsce.
Obrabiarki skrawające i wycinarki laserowe Mazak cieszą się stałym zainteresowaniem we wszystkich branżach produkcji przemysłowej. Tworzone i doskonalone przez dziesięciolecia najwyższe technologie niwelują niemal do zera błędy w skomplikowanych procesach obróbkowych. Doskonałe opinie użytkowników są dla firmy najlepszą rekomendacją. Mazak wygrywa jakością, sprawnością obsługi klienta oraz pełną odpowiedzialnością za produkt. Dziesięcioletnia obecność na polskim rynku zobowiązuje do jeszcze lepszej pracy na rzecz klientów.
W tym roku nasza firma świętuje dziesięciolecie swojej działalności w Polsce, zbiegające się w czasie z jubileuszem wejścia Polski do Unii Europejskiej. Z tej okazji chciałem gorąco podziękować wszystkim naszym klientom, współpracownikom, kooperantom i zaprosić do dalszej wzajemnie korzystnej współpracy.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.